Cześć, tu Matuss z kanału C S G O Wikipedia. Na samym początku chciałbym Was zaprosić do grupy Steam, do której macie link w opisie filmu, tak samo jak i do Facebooka, do którego również Was zapraszam. A w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak należy plantować bombę na mapach turniejowych w C S G O. Film ten będzie podzielony na dwie części. Dzisiaj zajmiemy się mapami takimi jak Dust dwa, Mirage i Cache. W kolejnym odcinku będzie Inferno, Cobblestone, Nuke i Overpass. W filmie nie będą przedstawione wszystkie fajne możliwości podłożenia bomby, lecz przedstawiłem takie podstawowe i czasami ciekawe, mało znane miejsca na splantowanie jej. Zatem zapraszam do oglądania. Pierwsza mapa to, tak jak już mówiłem, The Dust dwa. Jednym z ciekawszych miejsc na splantowanie bomby jest podłożenie jej na skrzynce na bombsite. Pamiętajcie, że jak plantujecie w te-, bombę w ten sposób, to musicie być coverowani przez swoich partnerów z drużyny. Chyba że zostaniecie jeden na jednego i wiecie, że przeciwnik jest na przykład na B. Jeśli użyjemy tego sposobu, możemy mieć widok na bombę z długiej, z respa antyterrorystów, jak i z gali. Żeby antyterrorysta mógł rozbroić tak podłożoną bombę, musi wejść na skrzynię, przez co staje się łatwym celem dla nas z każdej strony, z każdej przedstawionej wcześniej pozycji. Wychylajcie się tylko delikatnie na przeciwnika i czekajcie, aż zacznie rozbrajać. Grajcie na słuch. Jeśli zacznie rozbrajanie, to się lekko wychylamy. On wtedy zaprzestaje tej czynności i próbuje nas zabić. My w tym czasie chowamy się za rogiem i czekamy ponownie na rozbrajanie bomby. I tak w kółko. Kolejnym fajnym miejscem na bombę na B S A jest podłożenie jej na galę, tak jak widać to na filmie. Wtedy możemy się bardzo łatwo schować na gali i zagrać na czas. Przejdźmy teraz na bombsite B, gdzie są dwa fajne miejsca na splantowanie paki. Jedno miejsce nazywane standardem, gdzie pakę kładziemy w rogu przed B S-em obok drzwi. Plantując tutaj mamy wgląd na bombę praktycznie wszędzie. Z trupa, czyli tunelu, drzwi i okna. Wystarczy się tylko lekko wychylić i zabić przeciwnika. Następna pozycja na B jest podłożenie jej pod uchylonym kartonem. Stojąc wtedy normalnie nie widać tykającej lampki bomby. Słychać jedynie dźwięk i to może nam dać kilka dodatkowych sekund, co nieraz może uratować nam rundę. Przejdźmy teraz na mapę The Mirage. Na bombsite A mamy trzy w miarę fajne miejsca na bombę. Pokazane są one na filmie. Z tej pozycji możemy zabić przeciwnika z rampy, z gali oraz dżungli. Kolejnym miejscem jest plant na rampę. Bardzo fajna pozycja do gry na czas w przypadku jeden na jeden. Następnym miejscem na plant jest standardowe podłożenie paki pod pałacem.
Bombę widzimy w tym przypadku z respa C T, jak i pałacu. Na bombsite B możemy pakę sobie położyć na widok na apartamenty, gdzie z okna bardzo dobrze widzimy przeciwnika oraz możemy podłożyć na galę, gdzie również bardzo ładnie widać bombę. Przechodzimy teraz na ostatnią już mapę The Cache. Na bombsite A mamy dwa bardzo fajne miejsca na bombę. Pierwszym z nich jest taki standardowy plant na maina i na drzwi. Bardzo dobrze widoczna bomba z obydwu tych pozycji. Kolejnym miejscem na pakę na B S A jest podłożenie jej pomiędzy tymi wystającymi z ziemi betonowymi małymi murkami. Nie widać w ogóle światełka od bomby, przez co C T nie zauważy jej wbiegając na bombsite. Na plus jest również to, że mało osób tam kładzie bombę, przez co ta pozycja nie jest w ogóle prawie sprawdzana. To miejsce jest bardzo fajne do podłożenia bomby w sytuacji sam na kilku graczy. Da nam to kilka cennych sekund. Natomiast na bombsite B pakę możemy położyć sobie na samym przodzie B S A, przez co zobaczymy ją dosłownie z każdej pozycji. Nie będzie więc problemu z wyeliminowaniem przeciwnika. Możemy również podłożyć ją w rogu B S A, przez co ładnie możemy ją kontrolować z ventroomu. To już na tyle w pierwszej części miejsc na plantowanie bomby. Mam nadzieję, że film się spodobał i zostawicie łapkę w górę, komentarz, jak i suba na kanale. Zapraszam jeszcze raz do grupy na Steam, do której macie link w opisie. Bardzo dziękuję Wam jeszcze za ponad dziesięć tysięcy subskrypcji na kanale w zaledwie miesiąc. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Na razie!